Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Dzień dobry kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj pogoda jest po prostu przepiękna. Sprawdziłam prognozę pogody do końca maja i do końca maja ma być naprawdę ładnie i ciepło. Będą jakieś przelotne deszcze z tego, co zapowiadają, ale ogólnie będzie w końcu ciepło, więc ja jestem po prostu przeszczęśliwa. I jak tylko zobaczyłam tę pogodę, to dostałam jakiegoś takiego zapału, żeby zrobić dzisiaj coś w ogrodzie. Napisałam do Łukasza, żeby pojechał do Lidla i kupił Róży piaskownicę. I w ogóle już się prawie pokłóciliśmy o tą piaskownicę, bo on stwierdził, że ona jest za mała, że chce inną. Ja stwierdziłam, że mam za mały ogród na inną, <laughs> na większą, bo ja ogólnie chcę tutaj w ogrodzie postawić jeszcze więcej takich rzeczy dla dzieci, typu huśtawkę. Mam w Polsce taką ogromną, naprawdę ogromną trampolinę. Nawet w tym momencie ciężko mi powiedzieć, jak duża ona jest, ale jest wielka i chciałabym ją sobie tutaj przetransportować do Polski i ona, tak szczerze mówiąc, zajmie mi pół ogrodu. A chciałabym mieć też jeszcze takie miejsce, żeby sobie usiąść wygodnie ze znajomymi. Chcę też zasadzić więcej roślin, tak więc z miejscem tutaj jest ciężko. A przecież Róża jest mała i jej wystarczy w zupełności taka malutka piaskownica. Przecież ona nie potrzebuje piaskownicy takie, jakie są na placu zabaw, nie wiem, cztery metry na cztery, no bez przesady. No także już mieliśmy małą spinę i ustaliliśmy, że pojedziemy razem i ja sobie po prostu wybiorę tą piaskownicę, bo w tym momencie w Lidlu dostępne są trzy. Jedna jest taka całkiem zwykła, druga jest w kształcie statku pirackiego i to w ogóle nie wiem, jakbym miała złożyć, bo wygląda na trudne do złożenia, a ja takich rzeczy nie za bardzo lubię robić. I jedna jest właśnie taka, którą ja bym chciała. Ona jest takim baldachimem, który można sobie zsunąć na dół i ta piaskownica jest zabezpieczona przed kotami. <laughs> Żaden kot nie zrobi sobie wtedy z naszej piaskownicy kuwety. A tutaj kotki się kręcą, my mamy jednego takiego zaprzyjaźnionego, więc koniecznie piaskownica musi być przykryta. Ja obudziłam się dzisiaj z dwoma pryszczami, takimi malutkimi, białymi, tu i tu. Już sobie tutaj z nimi poradziłam. Ja ogólnie nie mam problemu z jakimiś pryszczami, wypryskami i tak dalej, ale teraz zaczęłam używać takiej szczoteczki oczyszczającej. Widzicie, sprawdza mi się naprawdę dobrze, bo widzę, że ta skóra zaczęła mi się teraz dość intensywnie oczyszczać i jakieś tam zanieczyszczenia właśnie wychodzą. Jak właśnie zaczęłam używać retinolu po przerwie, to też tak miałam, że miałam kilka takich właśnie białych pryszczyków. Ja właśnie tak zawsze mam, jak się tak bardziej zaczynam przykładać do oczyszczania cery. No i chciałabym jeszcze troszkę tutaj ogarnąć dzisiaj w ogrodzie, powyrywać jakieś chwasty, pozamiatać sobie. Nie wiem, co będę ogólnie robić. Może coś tam jeszcze posadzę, bo chyba zostały mi jakieś nasionka. No zobaczymy, ale ogólnie dzisiaj będę się chciała skupić właśnie na ogrodzie. Z tą szczoteczką to w ogóle była znowu jakaś dziwna <laughs> sytuacja, bo ten reklamodawca napisał do mnie, czy już ją dostałam. I ja napisałam, że nie dostałam, a on mi odpisał, że ona już była dostarczona do mnie piątego maja. I ja myślałam, że po prostu ktoś mi zakosił paczkę Na końcu okazało się, że znalazłam ją w krzakach przed moim domem. Tutaj jest tak, że ci kurierzy Evri, oni jak przynoszą paczkę, to robią zdjęcie. Tylko że ja nie dostałam żadnego maila, że w ogóle ta paczka do mnie przyjdzie, nie dostałam niczego i po prostu nie wiedziałam, że ona przyszła. Gdybym dostała tego maila ze zdjęciem, to wiedziałabym, <laughs> gdzie jej szukać. I słuchajcie, ona dość długo leżała w krzakach, a tutaj przecież były deszcze. Ale na szczęście była w takiej foliowej kopercie i totalnie nic jej się nie stało, nie zamokła. Także ulżyło mi, bo ja już, ja już oczywiście zaczęłam panikować, że ktoś mi tutaj kradnie paczki, bo czekam na kilka paczek i powiem wam, że one naprawdę bardzo długo teraz idą. I najbardziej spanikowałam, dlatego że czekam teraz na wózek dla Róży. Ja dokładnie nie wiem, kiedy on przyjdzie, bo oni nie mieli go dostępnego. Bo wy w ogóle nie wiecie, co tutaj się działo u mnie na YouTubie, jak mnie nie było. Część z was pewnie wie. Słuchajcie, ja zaczęłam mieć pełno komentarzy, że na pewno wróciliśmy do siebie z Łukaszem i że ja jestem w ciąży. I zaowocowało to tym, że dostałam po prostu mnóstwo propozycji współprac takich dla maluszków. No i o ile wiecie, no nie będę reklamować jakichś tam kremów dla niemowlaków, wiadomo, bo Róża już jest na to za duża troszkę. No może niekoniecznie, no ale bez przesady to by było takie, wiecie, naciągane. No to z propozycji reklamowania wózka oczywiście skorzystałam. I teraz właśnie Róża dostanie taki przepiękny, świetny wózek, także już naprawdę nie mogę się go doczekać. Jak przyjdzie, to zrobimy sobie unboxing i pewnie właśnie pozbędę się już wtedy tego starego wózka. Ja w ogóle mam tam gdzieś jeszcze gondolę od tego wózka u Łukasza, więc będę musiała ten wózek po prostu wyczyścić i myślę, że go po prostu sprzedam i tyle, bo już nie będzie nam potrzebny. A właśnie taka mniejsza spacerówka na pewno się przyda. Ona jest mniejsza, ale ma bardzo duży koszyk na zakupy. Także myślę, że będzie idealna. Naprawdę nie mogę się jej już doczekać. No i ogólnie bardzo mi ulżyło, że nikt mi tej paczki nie zakosił. <laughs> Ja jestem taką trochę panikarą, wiecie? No, niepotrzebnie, niepotrzebnie się zeschizowałam, ale nieważne. Róża, jedziemy kupić piaskownicę?
Tak.
Będziesz się bawić w piachu?
Daddy!
No nie możesz, bo mama nie ma pieniążka, czekaj.
Mama?
Tak?
Czy mogę?
Możesz wózek, tylko nie ma pieniążka, wiesz? Tutaj się wkłada pieniążek, cyk, i wtedy to się odczepia. Nie kupujemy kwiatków. Chodź, idziemy kupić piaskownicę. Daj rączkę. Wiesz co, tylko że mama nie taką chciała. To jest taka chyba. Nie, tamta była jeszcze inna.
Jej!
Wiesz co, Róża, ale to była jeszcze inna piaskownica. To była taka z daszkiem, a ta jest bez daszku. Hmm. Chodź, Róża, przejdziemy się, zobaczymy, czy gdzieś indziej jeszcze są inne piaskownice.
Hmm, hmm, hmm. Tam z drugiej strony są jeszcze takie ogrodnicze rzeczy, to może tam będzie. Tutaj jest piach. Jest ostatnia. Jest ostatnia, udało się.
Mama, chodź here, chodź, mama.
No czekaj, kochanie, czekaj, bo tutaj... Ojejku, ja nie wiem, za co się teraz tutaj zabrać. Wyrzuciłam wszystko z tego kartonu.
O nie.
Róża, gdzie jest instrukcja obsługi?
Mamo, no.
Gdzie jest książeczka?
Nie.
Gdzie? O, tutaj jest, dobra. O matko.
Wow.
Czy ja sobie poradzę? Róża, mama sobie poradzi, czy nie?
Ah, dobra. I wow, mama,
Hmm. Dobra, słuchajcie, spróbuję to sobie tutaj ogarnąć, popatrzę i wrócę do was, jak już zacznę działać.
Dobry, dobry.
Tak, możesz domek, ale za chwilę. Ja w ogóle tę piaskownicę chciałam postawić w tamtym rogu, tylko że może tego aż tak dobrze nie widać na filmie, tam jest taka górka. No, na filmie tak nie widać. A gdzie ty już masz gumeczkę do włosów?
What?
Róża, zepsułaś sobie fryzurkę. Nie, czekaj, mama się tu musi skupić. Bo wiecie co, jest problem. Ja tutaj postępowałam oczywiście według instrukcji, ale coś mi tutaj nie pasuje, bo tutaj niżej jest trójka. O Jezu.
Proszę, ja.
Mm, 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 mm. Tu jest trójka, tu gdzieś w ogóle nie było numeru.
Dum, dum, dum.
No dum, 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 no.
Dum, dum, dum.
Muszę zrobić tak, żeby tu i tu była dziura. Zobaczcie, ja mam też dziurą tutaj. Coś tutaj jest jakieś... Hmm. Ojejku, jejku.
E.
Dobra, coś pomieszałam, ale, ale już wiem, jak to zrobić. Jak zwykle, słuchajcie, jak zwykle. U mnie to normalne. Róża, zanieś książeczkę do domku, dobrze? Bo to jest książeczka z biblioteki. Nie chcemy jej zniszczyć, tak? Okej, jeszcze raz. Dobra, już wiem. Teraz musimy te roślinki wykopać.
Ja, ja. Macie.
Musimy wszystko wykopać tutaj ze środka, bo będzie nam wyrastało, wiesz?
Róża dzielnie pracuje. No nie może ani jeden korzonek zostać. Zmęczyłaś się? Słuchajcie, no nie jest dobrze. <laughs> Nie wiem, jak to tutaj zrobić. Dwie piątki i dwie siódemki potrzebuję. Jest progres, ale ja mam już dosyć. Zobaczcie jeszcze, ile mi zostało śrubek i tych części. W ogóle jestem trochę przerażona. I dobrze, że Róża poszła teraz oglądać bajkę, bo zobaczcie, to jest takie cieniutkie i bałam się po prostu, że ona mi to złamie, jak na to nadepnie na przykład. Nie wiem, czy walczyć z tym dalej, czy iść robić obiad. O, zobaczcie, teraz zauważyłam, że coś takiego tutaj jest. Chyba to sobie zaraz spróbuję odkręcić. Nie mam pojęcia, co to. I tutaj z tej strony też jest coś takiego. Teraz będę przykręcać te narożniki. Fajnie to jest zrobione, bo dziecko sobie nie zrobi krzywdy. Ja w ogóle właśnie nie powiedziałam wam, ile zapłaciłam za tą piaskownicę, bo cenę pewnie pokazywałam w sklepie, ale była promocja minus dwadzieścia na takie zabawki ogrodowe i miałam na aplikacji Lidl Plus kupon i go sobie wykorzystałam właśnie. Na piaskownicę i trzy worki piasku kupiłam, mam nadzieję, że wystarczą. I przywiozłam sobie też od Łukasza zabawki Róży, <laughs> ale wiecie co, one tam leżały u niego na słońcu i wyglądają tragicznie i wcale nie było tego tak dużo. Kilka rzeczy było wrzuconych do basenu, w ogóle ich nie wyciągałam. Także tak czy inaczej będę musiała jej coś dokupić, na pewno jakiś fajny zestaw do zabawy. O, jeszcze takie wiaderko. Mało ma tych zabawek, jedna foremka tylko. Na pewno będzie trzeba coś dokupić. Mogłam kupić od razu. Mogłam oczywiście kupić od razu, no ale najpierw pojechałam do sklepu i dopiero później zobaczyłam, że tam u niego nie ma nic tak naprawdę specjalnego. Niestety. A tej małej piaskownicy, o której wam mówiłam kiedyś, nie brałam. Kurczę, mam pięć procent baterii. Będę musiała sobie tutaj y, troszkę podziałać sama dalej. Nie kupił, y, nie przywiozłam tej małej piaskownicy od niego, no bo jak będzie miała dużą, to w sumie po co mała? Nie wiem, może później ją przywiozę, ale na razie niech tam będzie. Też jest taka, wiecie, od deszczu, od piachu cała brudna. Już chyba lepiej w ręce ją przynieść <laughs> niż samochodem wieźć. Jestem już blisko celu, ale nie ukrywam, że jestem po prostu na wykończeniu nerwowym i już w pewnym momencie przestałam nagrywać.
Ech, zrobiłam ten daszek. Ten daszek to był pikuś. Najgorsze to było to, słuchajcie, i tak nie jest równo, ale mam to totalnie gdzieś. Zobaczcie. Strasznie ciężko było to tak ułożyć, żeby po prostu było równo, ale naprawdę nie przejmuję się tym. Mam to gdzieś i lecimy dalej. <laughs> O, wykończy mnie to składanie tego wszystkiego. Dlaczego takich rzeczy nie można kupić gotowych, złożonych? Już bym wolała za busa zapłacić, <laughs> niż sama to robić. M, N, O mam zrobione. I teraz P. Teraz już będę tutaj mocować tą górę. Okej, dobra. Dawid właśnie wrócił ze szkoły. Właśnie mu mówiłam, że jestem na wykończeniu nerwowym już. <laughs> O nie. A słuchajcie, wiecie co? E, no to się tak opuszcza. Ale mi się wydaje, że ja sobie tutaj po prostu jakąś taką płachtę będę kładła.
Hey!
No hej!
Wow.
Wow!
Wow.
Ale super, co? Mama już kończy. W sumie możecie już piachu nasypywać.
Um.
Nasypujemy piachu. Róża już się bawi. Ja wsypałam jedną torbę i już widzę, że tego piachu nam zabraknie. Za mało będzie. Chodź, Dawid, najpierw trzeba tak tutaj rozprowadzić na dole, żeby było równo. Kamienie od razu wywalaj. O kurczę, to jeszcze kilka toreb będzie potrzebnych. A tak zawsze, u mnie to normalne. Nic nie może być normalnie zrobione bez przygód. Dobra, wsypiemy te pozostałe dwie torby i zobaczymy. Strasznie mało tego piachu. Ja to mam miarkę w oczach. Komedia. Ile, Dawid? Jeszcze ze cztery torby by musiały być, no nie?
Mhm.
No, tak myślę, że cztery. Ale Róża jest zadowolona, tak? Dobra, muszę jeszcze teraz tą górę zrobić. Dawid, pomożesz mi, co? Bo samemu to tak ciężko, wiesz? Ja robiłam to samo, tą ramkę i yy, zakładałam ją na to i było mi ciężko. Mam pełno piachu we włosach. Nie, to jest tragedia jakaś. Dobra, mm, co tu trzeba zrobić? Na czym ja skończyłam w ogóle? Skończyłam na tym, teraz to. Czyli to trzeba położyć i... Dobra. I tylko tymi deseczkami, a potem te dwie gdzie? Te dwie na boki. Dobra, już wiem. Udało nam się zamontować daszek jako tako, ale po prostu ja już mam wszystko gdzieś, <laughs> mam dość, już nie chcę tego robić, już nie chcę nic poprawiać. Piaskownica stoi. Powiem wam, że ogólnie ten dół jest spoko, ale góra jest naprawdę takiej niezbyt dobrej jakości. No ale za tą cenę, no to wiecie, no nie ma co wymagać. Podejrzewam, że gdybym tak ciągle ten daszek właśnie z góry na dół ściągała, to to by się bardzo szybko zepsuło, więc chyba po prostu wezmę jakąś taką, kurczę, nie wiem co, jakąś folię muszę sobie załatwić, taką grubszą i po prostu tak będę przykrywać tę piaskownicę. Róża, zadowolona jesteś?
Nie ma dziecka, nie słyszy, bo w ogóle nie reaguje na nas. Potrzebujesz więcej piachu, ale kurczę, ja nie wiem ile więcej. Mi się wydaje, że może nawet z pięć toreb. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja rozmawiałam z moją koleżanką, ale to już chyba tak z rok temu o piaskownicy i ona mi mówiła, ile kupiła piachu i przeszło mi przez myśl, żeby do niej napisać i żeby zapytać. Ale że mi się spieszyło, no to nie napisałam, no i mam. I teraz będę musiała jechać jeszcze raz. Zobaczcie, co ja znowu odwaliłam. Chciałam sobie przerzucić śmieci tutaj przez płot, żeby po prostu nie nosić ich. Nie przenosić ich przez cały dom i tutaj przez chodnik. No i zobaczcie, wrzuciłam je po prostu w krzaki. Centralnie w krzaki. I teraz będę musiała wejść w te krzaki, żeby je wyjąć. Zobaczcie, co rośnie pod moim domem. To jest mięta i to jaka piękna i ile w ogóle jej jest. I ja nie wiem, jakim cudem wcześniej tego nie zauważyłam. Ja ją sobie wykopię i przesadzę do donicy w ogrodzie i tyle. Zobaczcie, ona rośnie centralnie przy moim domu. A tutaj są następne krzaczki. Krzaczki, roślinki. Wow, nie, no słuchajcie, ja jestem po prostu w szoku. Ale wiesz, jaka ładna? Jest przepiękna. Ja ją dopiero dzisiaj zobaczyłam, w ogóle nie wiem, jak to się stało. O właśnie, właśnie, czy ktoś może wie, co to jest? I czy ja mam to wyrywać, czy zostawiać? Ja się totalnie nie znam na roślinach, więc nie mam pojęcia. Więc jeżeli ktoś wie, to proszę dajcie mi znać. Nawet nie wiem, kiedy tutaj te drzewka powyrastały. Ja dzisiaj na obiad robię curry i robię je w takim wielkim garze. Curry. Mówię curry, ale to jest korma tak naprawdę. Mam dwa sosy i tutaj mam warzywa, które dodam. Ogólnie mam dwie paczki takich warzyw, bo kupiłam je kiedyś w Morrisonie.
Właśnie zobaczcie, były przecenione z funta pięćdziesiąt na piętnaście pi tylko, więc kupiłam i je od razu zamroziłam. I polecam Wam robić tak samo. Jeżeli widzicie, że coś jest w promocji, jakieś takie właśnie warzywa, e, albo brokuły, brokuły też właśnie ostatnio kupiłam i zamroziłam, to róbcie tak samo. Jedna paczka warzyw myślę, że w zupełności starczy, bo tych warzyw było dość sporo. Teraz to sobie przez chwilę poduszę i potem będę dodawać sosy. Słyszycie, jaką ja mam chrypę, to jest od mojej alergii. <clears throat> Cały czas chrząkam. Wstawię sobie wodę i będę gotować ryż, koniecznie basmati, bo moim zdaniem jest najlepszy do curry. Zobaczcie, zasadziłam sobie drugą miętę, a tą największą zostawiłam jeszcze i nie wiem, czy ją tam zostawić, czy ją brać. Nie mam pojęcia. Tak możesz, no. Zanieś to sobie do piaskownicy. O, słuchajcie, zmachałam się jak nie wiem co. Dlatego, że zamiatam tutaj. I powiedzcie mi tak, bo ja potrzebuję znowu waszej rady. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tutaj jest tak z górki. I jak pada deszcz, to mi się tutaj nanosi po prostu pełno tego piachu. Tutaj kiedyś coś było, nie wiem co to w ogóle jest, bo tu jest jakieś takie spadziste, tutaj jest bardziej płaskie. Nie mam zielonego pojęcia. Powiedzcie mi, co ja tutaj mogę zrobić tak sama, po prostu, żeby jakoś oddzielić te dwie strefy, żeby mi tutaj, jak pada deszcz, po prostu yy, nie, jak to powiedzieć, nie namywało. O Boże, tak się zmachałam tym zamiataniem, że nie mogę mówić. No, żeby mi tutaj po prostu nie wymywało tego piachu yy, na ten chodnik. Nie wiem, nie mam na to pomysłu żadnego. To by trzeba było zrobić chyba yy, jakiś taki normalnie betonowy krawężnik, no nie? Nie wiem, nie znam się na takich rzeczach w ogóle i jestem przerażona tym już wszystkim. Zobaczcie, ja tutaj się po prostu dokopuję do chodnika. Jest tragedia. Jeszcze został mi tamten kawałek. Moi drodzy, ja już się dzisiaj z wami żegnam. Jestem wykończona. Zmyłam już sobie makijaż, bo po prostu miałam jakąś warstwę kurzu na twarzy. Ale mam jeszcze piach we włosach. Aż chrupie po prostu. Raz, że od tej piaskownicy, a dwa tego zamiatania. Muszę się jeszcze wykąpać, zmyć z siebie cały ten brud i wykąpać różę, bo ona też jest cała od piachu. Także na dzisiaj to już będzie koniec. I tak sobie myślę, czy jutro nagrać Wam takie może Q and A zamiast vloga, bo pod ostatnim vlogiem pojawiło się bardzo dużo pytań i myślę, że odpowiedzenie na nie zajmie mi trochę czasu. Tak więc może jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie je pod tym vlogiem i ja nagram właśnie takie Q and A. Chociaż nie ukrywam, że jutro też chciałabym nagrywać vloga, bo ma być bardzo ładna pogoda, więc porobiłabym sobie coś jeszcze w tym ogrodzie. Może spróbuję pomalować płot, albo chociaż tą górną część, bo nie wiem, jak to przy róży mi się uda. No zobaczymy. Ale jak macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie i pewnie niedługo nagram właśnie taki film, w którym będą tylko odpowiedzi na pytania. Pozdrawiam Was gorąco, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!